Ci źli ninja są silni, ale nie tak silni jak Spinjitzu. Pokonaliśmy ich, udało się. Panie, powinienem atakować, co to za wojownik? Żegnaj, czerwony nubie. Ej, ten wojownik ukradł miecz ognia, na pewno coś planuje. Jeśli mój plan się wypełni, będę władać całą krainą Ninjago i równoległymi wymiarami. Ninja, istnieje drugi kryształ podróży, znajduje się w dżungli, ale nikt nie może was śledzić, dlatego macie na sobie niewykrywalne stroje. A ja was poprowadzę przez dżunglę. Panie, śledzę ninja i niedługo odbiorę im kryształ i złotą broń. Jesteśmy na miejscu, udało nam się. Nie tylko wam się udało, Baron. Tak, i teraz pracuję dla Overdroida, żeby was zniszczyć. Mamy to, co szef kazał przynieść, uciekamy stąd. Nigdzie nie uciekniecie. Jesteś pewny? To jest najgorszy dzień, nie dość, że nie mamy kosy wstrząsów, to jeszcze ukradli kryształ. Ciekawe, co oni z nim zrobią. Panie, przyniosłem kryształ. Świetnie, teraz już nic mnie nie pokona.